I taki oto to był typ aktualizacji. Żegna Was Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy Kanada, USA. 28 kwietnia. Żegnam Was, do zobaczenia za tydzień. Pa! O kurczę, to nie ten kanał! To nie ten kanał! To nie ten kanał, no. To jest ten drugi gostek. Ten drugi taki, który też jeździ w tym, który, co się dzieje z moim polskim? Który też jeździ w tej samej firmie i ma jakieś zwidy. Widziałeś to? Ty! Ale ty! Z takiego kąta jeszcze siebie nie widziałem. Widzę siebie, ale patrzcie, widzę siebie. Czekaj. Widzę siebie, który ogląda siebie w telewizorze, czyli w telefonie, w kamerze, który patrzy się w kamerę, w lustro i który widzi siebie. No ludzie, to jest mistrzostwo! Dobra, ludziska, 10 minut muszę się ten, bo jestem w takich ludziska zadupiach, że ten filmik się nigdy nie załaduje dosłownie. Zwykły YouTube się nie chce ładować, więc naprawdę tym razem 10 minut, ale się zapowietrzyłem. I ludziska, akurat najwięcej komentarzy z wszystkich patoaktualizacji jest teraz, kiedy ja akurat nie mam czasu. Znaczy czas mam, tylko że nigdy to się nie załaduje, no. A i tak spóźnione jest, bo piątek, u was już sobota, więc to w sobotę rano prawdopodobnie zobaczycie, bo zanim to się załaduje, to będzie z 3-4 godziny. Ja widziałem, jak mi się internet tu ładuje, nie? Tragedia, ludziska, tragedia, ale to jest Ontario, Kanada na północy. Witajcie. 24 lajki, Kamil K, oczywiście Kamil K, kumpel Tyra. Za pieniądze szczęścia nie kupisz, ale kupisz piwo. Piwo to szczęście. 24 lajki. Tak, zgadzam się w 100%, szefuniu. Oczywiście rozmowa z Tyrem, tak? Nie mogę się wchodzić w rozmowy, bo ludziska, no kurczę, nie dojdę. Zdrówko Paweł 1981. 7 lajków. Alan Mistrzu, czekam na trasę do Laredo. I melanż w twoim mistrzowskim wykonaniu. Pozdrawiam. Zdrówko Paweł. Żółwik, te sprawy, tak. No dawno nie było mnie w Laredo, jeżeli chodzi o imprezowanie, bo w Laredo byłem bodajże 2 razy, ale to było takie przyjeżdżam, muszę odjeżdżać, bo ładunek jest na wczoraj w stylu, nie? A jeżeli chodzi o Meksyk, to mój ostatni film z Meksyku to ludzie jeszcze przed pandemią był. O kurczę, no to naprawdę. Więc zdrówko. Zdrówko Paweł Stalmach. Oczywiście rozmowa z Marek, Kamil K.
Tiger Mistrzu, komentarz dla zasięgu. Niech przyszłe pokolenie pozna takiego artystę, aktora, filantropa i człowieka kultury! To jestem ja! <laughs> Dziękuję, szefie. Miś 22933, zdrówko! Marcin Max Maksimowski, RJ Łukasz! Aha. Aha. WOOCASH. Czyli po polsku tak Wocas, ale po angielsku Łukasz, ale gra słów, no szefuniu! Tigerku, może nie śledzić na bieżąco, zdecydowanie jestem z samego początku twoich produkcji. Miło się robi, jak znajomi posyłają jakieś linki z filmikami z różnych <laughs> stron, na których jesteś ty. No mówię wtedy, no jak? Przeca to Alanos! Zajebisty dystans do siebie. Pozdrowienia, zdrówko Łukasz, dziękuję bardzo za komentarz. Naprawdę dzięki, dzięki, że oglądasz to gówno. VIP Group, Rafał W, jak zwykle, Adix, 5 lajków, Adix Studio Filmowe. Jak twoje filmy są lepsze niż jakikolwiek serial w telewizji. Jak widzę, że wrzuciłeś filmik, to wyłączam telewizor. <laughs> No nie, szefuniu. Bez przesady, oczywiście Marek i Kamil K. Nowi tutaj, znaczy nowi, no nie nowi, ale tu widzę, że oni chcą Tyra tutaj przejąć. Pandora, Richard Billy, <laughs> Pio się, o Tyr, oczywiście, o Tyr. <laughs> Zapomniałem, że jeszcze dawno tu Tyra nie było. Tyr chyba z 50 chyba komentarzy musiał dać, tak? Marek, Tigers, Adam Grzesik, Alan Ziemniak, Mortas 72. Alan Ziemniak, Alan, dalej boisz się wiatraków w Nebrasce? Trzymaj się, pozdro. Nie, wiatraki to nie były w Nebrasce. Te wiatraki, co się bałem, to były w Waszyngtonie <clears throat> i też w Albercie. Tych wiatraków. Nie, bo te wiatraki to tak naprawdę to nie są wiatraki, no ale to mówię. To kurczę to są inne rzeczy, nie? To jest coś, co ma swoją tą... Ja już kiedyś o tym mówiłem, nie? A kurczę, nie, nie, wiatraki to nie, nie, nie. Wiatraki to nie moja para kaloszy, nie? Man! Arkadiusz Grubiński, Tomasz Zając, 6 lajków. Jeśli by kiedyś się zdarzyło, że rzucisz to jeżdżenie w pierony, to rozważ dubbing. <laughs> Oczywiście Marek i Kamil K. Dołączyli się do rozmowy. Dubbing, czyli co, na przykład głos, tak? <laughs> Ta chyba jak klnę i robię parodię, no bo inaczej chyba tego się nie da. Czyli co to było jeszcze? Przepraszam, SR on top, Sebo PW, zdrówko, Wojtas, Piotrek, Piotr XX, Tyr, no ta, Tyr oczywiście, pierwszy swój wreszcie komentarz, znaczy pierwszy, no pierwszy, bo tak na dole YouTube dał.
Ciesz się z komentarzy, mój psychiatra w Choroszczy zawsze mawia, abym się cieszył, że nie jestem z tworek. <laughs> Gry słów na tym dzisiejszym, tak? Sam sobie odpowiedział, dobra, a Kamil K. Ron Bez 10, a ty znowu! A odpowiedziałeś Koralgolowi. Koralgol, wiem, przekroczyłem 4, ale zapytam. W Polsce jesteśmy wrażliwi na TKZ 60. Więc co myślisz o gościu, który nie wymawia R, a ja nie znam tego gościa. <laughs> Będzie nosił prokuraturę. Robić na prokuraturę musi to robić pisemnie, bo ustnie to będzie nosił na prokuraturę. <laughs> Nie znam gostka. Ludzie, 7 minut! Misiek DBWA, zdrówko, Trep zgorzelany. Ja pierniczę, ludzie. Alan i Wojtek to moje klimaty. A nie wiem, kto to jest ten Wojtek. <laughs> Tyr oczywiście odpowiedział. Niedźwiedź syryjski Wojtek? Kurczę, nie znam tych ludzi. 250 kilo, 2,5 metra. A tu, <laughs> kurwa, to fuck, nie moje gabaryty. Ja dziękuję. No więc tak, Tyr znowu. Kurde, ludziska, wybacz, nie mogę się w te... Nie mogę się wpisywać. Nie mogę się wczytywać niestety. Bo kurczę, nie ma czasu, cholera ludziska, no. Bo muszę naprawdę w 10 minutach się zmieścić. Kurczę, zgubiłem wątek, gdzie jestem? Więc tak, Wojtas, Piotr, XX, Tyr, wiadomo, Ron Mes 10 to było. Misiek DBWA, Trep z Gorzela, aha, dobra, to już tutaj, bo straciłem Holender ten. Piotr Wat, Wijesz Tigerku, tata mi zmarł. Wiesz, on ciebie bardzo lubiał, naprawdę nam subscribe. Kurczę, szefie, jeżeli naprawdę to jest prawda, chociaż chyba byś nie żartował akurat po śmierci taty, więc wybacz, no kurczę, kondolencje, no. Aż mi głupio, kurczę, kontynuować jakieś moje głupoty, kiedy tam twój tata, no nie wiem, ogląda mnie, czy lubiał mnie i tata ci zmarł, ej, no wybacz, szefuniu, aż mi kurde <laughs> zeszło powietrze. Abym przegapił nawet taki komentarz. Widzicie, kurczę, dlaczego ja nie lubię tak na szybko to robić? Ktoś coś szczerze napisze, a potem, kurczę, a potem człowiek nawet nie odpowie, bo nie zauważy. Więc hej, Piotr Wat, mistrzu, wyrazy współczucia, kondolencje, naprawdę, z całego serca mojego, nie?
No dobra, DB, Pozdro Wojas, Korneliusz Zmura, Andrzej Karolewski, Paweł K., Patryk Papi, Kamil K. znowu, Pablogin, Awokado 9, Killeromanista, Pan Pikuś Krako, 8-3, kurczę, i mi uciekł cały internet, ale jaja. Miles, Matron, Piotr M, Kamil K. znowu i 21 odpowiedzi. No kto, na pewno kurczę Tyr, który pierwszy, no <laughs> kto, no to tata, no. Tyr i Matron zrobili sobie pogawędkę. Tyr znowu. O, i Fox się teraz przyłączył. Tego, nie, ludzie, co tu się dzieje? O, Guitarman. A, Tyr, masz pozdrowienia od Alana. Tak, tak, bo Guitarman na Facebooku. <laughs> Na Facebooku napisałem Guitarmanowi, czyli Mariuszowi, ty pozdrów Tyra na jego kanale ode mnie. <laughs> Co on go pozdrawia. Nie, ludzie, to jest patologia, nie? Dlaczego ja <laughs> ludzie, co tu się dzieje, no? <laughs> Czy ja mogę, kurczę, mieć kanał na serio? <laughs> Ta, ja i kanał na serio, ludziska, kurczę, dzięki, że jesteście, <laughs> te głupoty oglądacie, no ludzie. Kurwa, najgłupszy kanał na fucking całym internecie, ale dobra. <laughs> Stanisław P., Future Travel Don, Drone, Arkadiusz Gulbiński, Maciek 1980. Tyr znowu pisze, Tyruś, wybacz, że nie mogę się wczytać, kurczę, bo kurde, no, nie, bo się ten filmik nigdy nie załaduje, no naprawdę nie lubię się pospieszać, no, spieszyć się, Holender. Łukasz P., Tomasz Szymański, MX Killa, A20020, Tyr znowu, ja dziękuję, Marek Supryn, Kenep, Kenep, zdrówko, Bożena Stankiewicz, Tomasz, o, Multijet, Łukasz, Łukasz, Tyr znowu, Rafa 84, Kus Captured, Akuratny Widz, Paweł H, Brox, Lech Enderlin, Czaru 96, Piotr Kapusta, Goody 7, Max, ty, to jeszcze kurde połowa tego, Marcin T, Marcin Babiński, Tigers, Miro Konserwator, Marsu 191, Kamil K, Barbara Zapolska, te sprawy, wiadomo, Piotrek, Michał Szczurek, Tomek Tyr, znowu Z00H, Tyr znowu! Vivaldi, Ronaldinho, Go, Gaucho, czy Gocio, jak to się wypowiada, Miro Konserwator, Tyr znowu! Aż mi kurwa ślina poleciała! Dziupla 2000, Bob, Bo, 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 Morfik, Bożena Stankiewicz.
Czyli co, jeżeli możesz mnie kurwić, to mnie to pasuje? Ale jak nie, to uruchamiam moją empatię. Pozdrawiam, chłopie. Po polskiemu tak, co? <laughs> Bo nie, znaczy nie mam się teraz czasu zastanowić. Empatia, co to jest empatia? Empatia to jest ta, współczucie? Empatia, tak? Nie, ale nie zrozumiałem tego, dobra. Blaze, Adam D, Blaze 3121, mogę być paziem, ale i tak będę oglądał dalej tę patologię. I ty odpowiedział, poważnie, poważnie? Znaczy poważnie. Marek Supryn, Marek i Goody 7. Tak, bo ktoś mówił, ktoś kurde na jakimś filmiku coś napisał. Znaczy nie, to nie było na filmiku, to było na jakiejś stronce, która filmik mu wrzuciła. Ktoś napisał, coś tam gostek robi siły głupka, czy coś takiego, a stado paziów mu przyklapuje. <laughs> Kurde, ja tak się leję z tego, tak się leje, nie, przyklaskuje, tak się leje z tego komentarza, że ja robię się wariata, czy tam jakiś cholera wie co, głupka, wariata, wrzucam, co tylko mi ślina na język przyniesie, a stado paziów jest i klaszcze. <laughs> O kurwa, to jest tekst roku. Nie wiem, na jakiej stronce to było. Gdzieś na Facebooku, bo to na Facebooku często wrzucają. Gdzieś na Facebooku to było, kurde. Ludziska, wybaczcie, Holender, bo no bo tak nie lubię tak na szybko iść, ale no kurczę, nie da się, bo nie, to 15 minut będzie filmik, no tak, jak ktoś napisał, jak Tiger mówi, po 5 minutach, o kurde, muszę kończyć, on następne 10 minut jeszcze pieprzy. No i dokładnie, wybaczcie <laughs> ludziska, sorry. Ty, dawno nie było Trok Słowakia, pamięta ktoś jeszcze go? Kiedyś zawsze miał najbardziej lajkowane komentarze, teraz już chyba od jakiegoś czasu Gostek już nie istnieje na moim kanale, chyba Tyr go Tyr, ty żeś go ten przegonił? Jesteśmy tutaj wszyscy braćmi, Słowacja, Polska, Rumunia, Kanada, cokolwiek, no, więc Tyr, ja wiem, że to twój kanał, no ale no, nie po co przegapiasz? Nie przepędzaj, kurde, twoich widzów, no. Dobra, ludziska, serio, wybaczcie, kurczę, mam nadzieję, że następna pato będzie troszeczkę, chociaż będę dalej w trasie, więc znowu będzie ukrócone, więc wybaczcie, ludziska, dzięki, że jesteście, ludziska, z całego serca, dzięki, że jesteście, naprawdę, bo to są głupie filmiki, ja dalej się zastanawiam, kto co tu robi na tym kanale, ale jesteście kochani, jesteście super, chciałem się z każdym napić piwa, zrobić fotkę, nabrzdęgolić, nakoksić, cokolwiek, ludzie, no wszystko idzie, tak? Dziękuję, że jesteście, kurde, ludziska, naprawdę, kurde, taki głupi kanał, <laughs> a ludzie jakoś, kurczę, rozumieją tą moją głupią osobliwość, znaczy może nie głupią, ale taką popierdoloną Nie, to nawet źle chyba osobliwość. Dobra, ty, ale przestań pierdolić, kurwa, no! Jeszcze raz, wyrazy współczucia Piotr Wat chyba to był tak, za tatę, naprawdę, serio, to mi tak trochę z tego, aż mi się nie chce głupoty odwalać, bo miałem krzyknąć, wypierdalać, ale aż to nie wypada w tym samym zdaniu, więc Piotr Wat jeszcze raz, wyrazy współczucia ze śmierci taty, nie? Mam nadzieję, że jesteś okej. Ludziska, do zobaczenia za tydzień jeszcze raz, dzięki, że jesteście. I co, no? I nic, no dobra. Spokojnie. Kończymy. Do zobaczenia nigdy i dzięki jeszcze raz, że jesteście kochani ludziska. Bez was tego kanału by nie było. Chociażby był. Jedna osoba by oglądała. Jedna osoba, czyli ja. <laughs> Czyli Marta Gocha plus Andrzej Szmatławski. No dobra, dwie osoby go oglądały. Dobra, przestań już go.